Platforma Obywatelska znika po dwudziestu czterech latach?
To koniec Platformy Obywatelskiej w obecnym kształcie?
To już przesądzone.
Nic bardziej mylnego, to tylko przegrupowanie sił, słyszymy.
Potrzebna jest nowa siła, nowa świeżość.
Na półmetku rządów Platforma Obywatelska ma połączyć się z Inicjatywą Polską i Nowoczesną.
Wspólnie z partnerami z Nowoczesnej, z Inicjatywy Polskiej chcemy, by to, co robimy, było jeszcze lepsze, jeszcze sprawniejsze, jeszcze lepiej zorganizowane.
Na ten moment trwają rozmowy nad sposobem połączenia partii. Brane są pod uwagę dwa rozwiązania. Włączenie Nowoczesnej i Inicjatywy Polskiej do Platformy Obywatelskiej albo utworzenie nowego ugrupowania. Nie zapadła jeszcze decyzja w sprawie jego nazwy. Tu opcji na stole jest kilka.
Co to będzie oznaczało w praktyce?
Wspólną partię, wspólne decyzje, wspólne działania. To po prostu taką większą wspólnotę.
Do ogłoszenia zmian w Koalicji Obywatelskiej ma dojść w okolicy piętnastego października. To ma być symboliczne nowe otwarcie.
Życzę wam powodzenia, trzymajcie się, niech was Bóg prowadzi.
A to wiąże się z tym, że sztandar partii z ponad dwudziestoletnim stażem zostanie wyniesiony.
Żal?
No, żal, znika jej nazwa, natomiast konstrukcja, ludzie, wszystko zostaje.
Mówi Grzegorz Schetyna, który jest jednym z założycieli Platformy Obywatelskiej.
To jest rozszerzenie formuły i też pokazanie drogi do, do właśnie następnych kroków integracyjnych, które pozwolą nam wygrać wybory w dwa tysiące dwudziestym siódmym.
Pytanie, czy ten proces integracyjny obejmie też P S L i Polskę dwa tysiące pięćdziesiąt. Obie partie według większości sondaży nie dostają się do Sejmu.
To jest bardzo dobre pytanie, skąd tak niskie notowania. Na pewno musimy przyjrzeć się, czy polityka też komunikacyjna, którą w ostatnich miesiącach prowadziliśmy, czy to nie jest też przestrzeń, którą powinniśmy poprawić.
Na zmiany w polityce komunikacyjnej już postawiła Platforma Obywatelska. Od kilku tygodni w sieci zamieszcza mocno konfrontacyjne filmiki, jak choćby ten.
Rząd pracuje dla ludzi, a prezydent chowa się za politycznymi show.
A premier intensyfikuje pozytywny przekaz o działaniach rządu. To odpowiedź na popularność w sieci polityków prawicy.
Wydaje się, że tutaj Platforma Obywatelska i rząd odrabiają lekcje i starają się nadrobić ten dystans.